Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Ja się zastanawiam, czy pan Robert nie powinien mówić pierwszy, ale to tylko dlatego, że przeszlibyśmy wtedy od ogółu do szczegółu. To, co robi pan Robert od lat we Wrocławiu, to jest integracja i działanie na rzecz całego środowiska senioralnego. To, co robimy my, to jest bardzo oddolna aktywizacja na poziomie osiedli. Ale skoro już dostałam mikrofon, trochę jestem...
Ale zaczynamy od dołu. Zaczynamy od dołu.
Zaczynamy od dołu, idziemy od szczegółu do ogółu. Trochę jestem też przerażona, bo moi panowie po prawej i po lewej stronie mają notatki, są przygotowani, a ja idę na żywioł. Ale mam silne wsparcie. To wsparcie to są członkowie Rady Seniora z Nadodrza, którzy są bardzo liczni, bo jest ich 6 osób na sali, jest to połowa Rady Seniora. Bardzo jest mi miło, bardzo, bardzo się cieszę, że mnie tu wspieracie. No i właśnie, tak to wygląda, że na Nadodrzu powstała Rada Seniorów. Ona zaczęła powstawać w 2012 roku, a w chwili obecnej powstają dwie na dwóch kolejnych osiedlach i jesteśmy bardzo świeżutko po takim pikniku aktywizującym osiedle Kleczków, gdzie już członkowie naszej Rady Seniora siedzieli przy stoliku Rada Seniora Nadodrze i jak podchodziłam, to słyszałam, jak panie i panowie, bo mamy dwóch panów, trzech, nawet namawiali, że słuchajcie, my bardzo chcemy, żebyście taką samą radę stworzyli u siebie i będziecie mogli robić takie rzeczy, jakie my robimy na Nadodrzu, albo takie, jak sobie tylko wymyślicie, że będziecie mogli robić. Ale wróćmy do barier. To bariery, ja mogę powiedzieć z perspektywy jakby rozpoczynania pracy od pomysłu, tak? Czyli pomysł był taki, że ja mieszkam na Nadodrzu, na Nadodrzu mieszka moja współpracowniczka, obie mamy kontakt z seniorami niejako prywatnie w domu i stwierdziliśmy, że fajnie by było, żeby ci nasi seniorzy, którzy mieszkają na Nadodrzu, byli taką inspiracją, bo to była tylko inspiracja do tego, żeby stworzyć, żeby wyłuskać tak naprawdę grupę niesamowitych ludzi w wieku powiedzmy tam 60+, tak? I czerpać właśnie, stworzyć z nich radę, niech oni lobbują, mają, jakby jest duża grupa seniorów na Nadodrzu, niech oni mówią o problemach, których nurtują, niech myślą o tym, co chcieliby zrobić i zaczniemy z nimi pracować. My im damy jakiś kapitał taki startowy na początek, zaczynając od serii szkoleń aktywizujących społecznie, kończąc na lokalu, miejscu, gdzie się będą mogli spotykać poprzez kursy komputerowe, tu się dużo mówi o cyfryzacji. Także damy im wszystko, damy im taki pakiet, kapitał, a oni niech zaczynają działać. No i super, pomysł był świetny. Od pomysłu do realizacji było tak, że wymyśliłyśmy sobie, że skoro już napiszemy, że na Nadodrzu powstaje Zgromadzenie Seniorów i Rada Seniorów, to naprawdę przyjdzie masa ludzi i będziemy świetnie działać. Nic bardziej mylnego.
Przyszedł pan Robert, nie po raz pierwszy słyszy tę historię, bardzo przepraszam, <laughs> ale potem przyszedł pan Kazimierz, jako jeden z niewielu, jedna z niewielu osób. Powolutku, powolutku ten krąg seniorów zaczynał się powiększać. Tak naprawdę dopiero kiedy ogłosiłyśmy, że organizujemy kurs komputerowy, to udało nam się zaprosić osoby, które przyszły w bardzo konkretnym celu, ale to właśnie indywidualne podejście, o którym mówił pan Szymanek, tak? To, że zaczęliśmy z tymi osobami rozmawiać. Pokazaliśmy im, jaki w nich drzemie kapitał, jak są dla nas niesamowici. Dopiero dzięki temu udało nam się stworzyć zgromadzenie, które wybrało z siebie Radę Seniorów, spośród siebie. I to była ta najważniejsza bariera. Drugą barierą, którą zdiagnozowaliśmy już w trakcie, to było bardzo niskie poczucie sprawstwa. To znaczy, owszem, my już jesteśmy radą, tak, już jesteśmy zgromadzeniem seniorów i nagle zaczęliśmy z seniorami rozmawiać, słuchajcie, możecie mieć wpływ na to, co się dzieje na Nadodrzu, co się też dzieje dla was na Nadodrzu. Nie wierzyli nam. Dopiero kiedy też pokazaliśmy im po kolei, krok po kroku, jak to się robi, dlaczego to się robi, zaprosiliśmy osoby, które uczyły wszystkiego, od pisania pism, załatwiania spraw urzędowych. Zaprosiliśmy takich świetnych ludzi ze stowarzyszenia My Poznaniacy z Poznania, którzy już działają na poziomie rad osiedli, na poziomie osiedli, którzy taki zastrzyk optymizmu, dobrej energii i dobrych praktyk przekazali naszym seniorom. Dopiero wtedy pomalutku to poczucie sprawstwa zaczęło rosnąć. Ono już jest bardzo fajne teraz, to już jest naprawdę niesamowita grupa ludzi, która bardzo prężnie działa. No i właśnie to jest kolejna rzecz. Jakby teraz pan Tomasz wyświetlił punkt czwarty, to jest szkielet, do którego ja mogę dodać mięso, które jest jakby wynikiem moich dwuletnich doświadczeń w pracy na poziomie osiedla, na poziomie bardzo lokalnym z seniorami. Czyli kolejna rzecz to jest to, że to są rzeczywiście te same osoby i bywają u nas, może nie w Radzie, ale w Zgromadzeniu Seniora osoby, które mówią tak: dzisiaj lecę na angielski do baptystów, jutro robię tutaj z taką organizacją coś, pojutrze jeszcze coś tam się innego dzieje i dla was mam czas rzeczywiście w czwartek w jakiejś tam określonej godzinie. To jest super, tak? To jest fantastycznie, ale to oznacza, że my widzimy ciągle te same osoby i tak naprawdę ta sala dzisiaj powinna być pełna i nabita po brzegi, bo mówimy o bardzo ważnej rzeczy, tak? Mówimy o politykach, o aktywizacji obywatelskiej, o byciu obywatelem, o podmiotowości, o pewnego rodzaju aktywności na różnych sferach czy w różnych grupach. Nie jest nas dużo.
Czasami zdarza się tak, że w różnych miejscach widuję te same twarze tych samych seniorów. Co z całą resztą? Dlatego tak ważne jest dla nas to, co my robimy, że my aktywizujemy na poziomie osiedla, że ciągle do nas dochodzą nowi ludzie, że jest to krążenie na poziomie osiedla. Ja mam taką metaforę sałatki jarzynowej, tak? Że jak widzimy sałatkę jarzynową, to na wierzchu jest majonez, przepraszam, ale jakby ją zamieszamy od spodu, to każdego jednego ziemniaczka wyciągniemy na wierzch. Żeby to rzeczywiście był taki konglomerat i żeby to było fajnie. I to jest to, do czego my chcemy dążyć, tak? Dlatego chcemy, dlatego uważamy, że ta najbardziej oddolna aktywizacja jest fantastyczną trampoliną do tego, żeby potem wszyscy seniorzy albo większość seniorów zaczęła być mniej lub bardziej aktywna. Bardzo ważne jest to, co mówił mój przedmówca, tak? Czyli pewnego rodzaju dysfunkcje, jeśli chodzi o zdrowie. Ale takie osoby, czy też ten poziom, nie chciałabym tu używać słowa ubóstwa, ale ten poziom takiego rzeczywiście niedomagania finansowego, nazwijmy to, czy takiego akurat finansowego, tak, że też to jakby jest jedną z barier niestety, bo jeżeli ja się zastanawiam, za co wykupić leki, a potem się zastanawiam, za co przeżyć do kolejnego pierwszego następnego miesiąca, to mnie jest trudno myśleć o tym, co ja bym chciał zrobić ponad to. No tu nam się kłania piramida Maslowa, którą ja na studiach miałam jednego z profesorów, który otwierał każdy wykład piramidą Maslowa, jakby piramida potrzeb, tak? Oczywiście najpierw musimy zaspokoić te najbardziej podstawowe. Ja tu na wielu spotkaniach pojawiam się z taką pomarańczową książeczką. To jest Masterplan 60+, który stworzyliśmy wspólnie z naszą Radą Seniorów. To jest strategia wsparcia seniorów z Nadodrza. Ale jest to też pewien model i ten masterplan powstał w momencie, kiedy myśmy już zbudowali to zgromadzenie seniorów i potem zapytali, a jakie są wasze potrzeby, czego wy tak naprawdę chcielibyście. I to są spisane potrzeby naszych seniorów i rekomendacje, jak te potrzeby realizować na bardzo wielu poziomach. I na poziomie integracji, bo to, co nasi seniorzy powiedzieli, ja to też często powtarzam, nie chcemy być zamknięci w getcie takim wiekowym, tak? Czyli poczynając od jogi dla seniora, kończąc na czymś tam, pan Robert wzdycha, wiem.
Nie, nie, nie wstydzę.
<laughs> Ale chciałam od razu powiedzieć, że dla mnie niesamowicie fajną odpowiedzią na to niezamykanie w gettach jest karta seniora, którą stworzyło Wrocławskie Centrum Seniora. To jest fantastyczna rzecz, bo najpierw było coś takiego, co się nazywa seanse dla seniora. Co to oznacza, że raz w tygodniu w określonej godzinie leci określony film.
Biorąc pod uwagę kwestię tego, że ja bym chciał wybrać, na co idę i dlaczego, i to jest super, tak? Bo ja wiem, że tam jest też głośniej, są większe litery, to się wszystko zgadza, ale nie wszyscy mamy takie problemy, ani ze słuchem, ani z czytaniem. Chcielibyśmy wybrać film, umożliwia to wrocławska karta seniora chociażby, która tam nie, chyba na wszystkie filmy jest jakiś tam procent zniżki, tak? Czyli ja sobie mogę wybrać. I to jest super, że ja jak każdy inny obywatel miasta Wrocławia mogę sobie wybrać, na jaki film idę do kina, na którą godzinę. Druga fajna rzecz, jeśli chodzi o to, czego mnie nauczyli seniorzy w takim kontekście, to jest na przykład, mówią, fantastyczne są seanse dla matek z dziećmi, albo jest taka akcja mama idzie na kawę. Ale my seniorzy też się opiekujemy wnukami i też fajnie by było, żeby ktoś nam zapewnił coś takiego. O tym się nie myśli. Myśli się seniorzy, babcia idzie na kawę albo babcia idzie do kina, dokładnie.
Babcia idzie na kawę.
To jest jakby takie myślenie, pan mówił o miastach przyjaznych starości, my mówimy w kontekście projektowania uniwersalnego, pewnego rodzaju uniwersalizmu. I tu też to taka anegdota, którą sobie wczoraj wymyśliłam, że rozpocznę w ogóle to spotkanie, ale mi się nie udało. Jak 3 lata temu, nie wiem czy pan pamięta, panie Robercie, zostałam przedstawiona panu Robertowi i powiedziałam, chcę pracować z seniorami, a pan Robert powiedział, wszyscy chcą pracować z seniorami, bo to jest bardzo modne. I to mi się sprawdza, bo przez 2 lata, kiedy poszła fama, przepraszam, że tak brzydko mówię, że Infopunkt Nadodrze współpracuje z seniorami, to przyszło bardzo dużo osób z bardzo wielu dziedzin życia kulturalnego, społecznego i powiedzieli, bo my wiemy, że wy macie seniorów i my chętnie coś dla nich zrobimy. I to jest włączanie, tak? Czyli nie możemy jakby zrobić takiego projektu dla seniora, znaczy możemy oczywiście, ale my jesteśmy nastawieni na pewien uniwersalizm, na pewną długofalowość i to takie projekt dla seniora, dziękuję, do widzenia, zrobiłem, wychodzę, no to nie działa, tak? My musimy jakby zrobić coś takiego, żeby ten projekt się rozproszył, żeby w sobotę było u nas na przykład świetne, fantastyczne szkolenie krytyki politycznej dla seniorów między innymi to takie cyfrowe, tak? Większość naszych państw założyła sobie Twittera, ja nie mam Twittera, nie będziemy mogli tweetować teraz, chyba że się nauczę, ale jedno z pierwszych opinii, za mało młodych ludzi było na tym szkoleniu. Fajnie by było, żeby do nas doproszono młodych ludzi, żebyśmy się wymieszali, żeby był ten konglomerat, żeby było fajnie. To jest kolejna rzecz, to jest kolejna rekomendacja zawarta w tym masterplanie. Chcemy do młodych, chcemy wspólnie, chcemy z wami. Ja mogę długo jeszcze mówić, ale może już tak panu Robertowi oddam mikrofon na chwilę, ale na chwilę.